Widzowie, w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy nic nie robić. Pokażę wam rzeczy, o których nie mógł, mogliście nie wiedzieć. Mogliście też wiedzieć. Pierwszą rzeczą jest coś takiego, że jeśli będziemy na czymś takim, będzie mi za, nam zabierać jeden H P. Kolejna rzecz. Stąd można dostać się tutaj. Ja nigdy nie byłem tutaj. Czekajcie. Ojej. No clip mi się włączył. O. I można w taki sposób tutaj być. Można kogoś zaskoczyć. Kolejną rzeczą jest coś takiego. Można tutaj się z kolegą zboostować. Jeszcze troszkę, czekajcie. No i można od coś takiego, nie? Wyobraźcie sobie, że to jest mój kolega. I tak można tutaj patrzeć sobie, nie? Stąd tutaj. Ja niestety sam nagrywam. Dobra, tutaj kolejna rzecz, jeśli tutaj wyjdziemy, możemy stąd patrzeć wszystko. Kolejną rzeczą na tej mapie jest coś takiego, że no tutaj nie umiem skoczyć. Kolejną rzeczą jest coś takiego. Czekajcie. No to za chwilę się widzimy. Dobra, widzimy się ponownie. Po krótkiej przerwie. Możemy tutaj skoczyć i patrzeć tutaj sobie mida. Wszędzie, czy ktoś nie idzie. Można też tutaj skoczyć. Czekajcie, za chwilę skoczę. Właśnie skoczyłem. Tutaj można patrzeć sobie. Hops, tutaj już pokazywałem. Przechodzimy tutaj, gdzie nie umiem skoczyć. I pomogę się, wspomogę się, nie. No, nie umiem tutaj skoczyć, za chwilę się widzimy. Ojej, jak ja lubię to mówić. Czekajcie. Cyk. Dobra. Tutaj się da skoczyć, tylko że ja nie umiem. No. Potem tutaj skakujemy. Tutaj. No i możemy komuś zrobić plecy. Terrorystom.
Kolejna rzecz. Skakujemy sobie tutaj. No i możemy sobie patrzeć. Powiedzmy, że tutaj jest bomba zaplantowana. I możemy patrzeć sobie, czy nikt nie idzie. City, City. Już muszę sobie coś zrobić. Chyba ostatnią rzeczą, którą chcę wam pokazać, jest coś takiego. Okej, sorry, przepraszam, że się no clipa tego robię, ale no ja nie umiem tutaj skoczyć. Jakby mi się udało, to bym nie wiem, co zrobił. A powiedzmy, że, że wskoczyłem. Tutaj wchodzimy. W następnej rundzie wam wszystko pokażę. Dobra. Jest kolejna runda. Szybko na noclipie sobie podlecimy. Otworzymy drzwiczki. Cyk, cyk. Oczywiście niektórzy umieją tutaj skoczyć, powiedzą, że to jest banalne. Dla mnie niestety nie. Hops i może, o. Jeszcze drzwiczki możemy zamknąć. Przepraszam. I możemy coś takiego robić. Kolejna rzecz. Dobra. Pokażę wam. Tylko nie próbujcie z S S G, bo wam to nie wyjdzie. Na przykład tutaj jest ziomek, bo nie umiecie go zdjąć. Wyobraźcie się sobie, że to jest A W P. Tutaj. Dobrze celuję? Nie, tutaj. O. Celujemy tutaj i zabijamy ziomeczka, który jest tutaj. Bardzo fajne. Tylko, że, że z A W P tylko albo z autosnajperki korzystajcie. Z S S G nie. Co by... O, jeszcze jedno, jeszcze jedno chciałbym wam coś pokazać. Na ten śmietnik można wejść samemu. Cyk. A tutaj już się nie da. To już jest dach, tak?
No, coś jeszcze? Chciałbym pokazać, czekajcie. Chyba nie, ale... Czekajcie, o! Jeszcze tutaj, że można skoczyć, nie wiem. <laughs> To jest banalne, nie wiem, po co ja wam to pokazuję. O, jeszcze jedna rzecz, czekajcie. Tyle rzeczy jest na tej mapie, że już sam zapomniałem. Ojej, można tutaj skoczyć. No, jestem botem jak zawsze, spadłem do Silvera i wbiłem Golda na nowo. Ała. No stąd można tutaj skoczyć. Ja nie umiem, bo jestem botem. A stąd? Stąd? Dobra. Powiedzmy sobie, że skoczyłem. Tutaj. Tutaj można... Dla kogoś to jest banalne, dla mnie bardzo trudne. Można to skanować? Czy nie? Jeszcze sprawdzę coś. Chyba. Albo. Czekajcie. Można to skanować? Ojeju. Nie wiem. Co by tutaj wam jeszcze pokazać w tym filmiku? Nie wiem, naprawdę. Tyle chciałbym jeszcze wam pokazać w tej grze. Dobra, dwadzieścia, nie, dwadzieścia lajków na luziku, kolejny odcinek z tej serii nowej. Oczywiście yy, nie poka-, yy, nie wiem. Następna mapa nie wiem, jaka będzie. Najprawdopodobniej Inferno. Ale nie wiem. Dobra, dziękuję za oglądanie. Miłej nocy wam życzę i dobranoc, bo jest już dziewiętnasta. No i dobranoc, do następnego razu, cześć.